MWizzArt czaruje. <laughs>
W ogóle ja ten... Ostatnio któryś tam do ciebie mówił i tak...
Że co?
To było... No ostatnio jakiś gość na serwerze do ciebie mówił... Nie MWizzArt, tylko M... Czekaj.
M coś tam, tak, tak.
MWizzArt powiedział. MWizzArt. W ogóle takie... The fuck. A ja takie...
No bo wiesz, no skąd miał wiedzieć?
No ale dobra, trochę angielskiego, nie? Wizard.
M coś tam.
Jesteś już?
Co?
Nagrywasz?
Aha. Boże święty. Dum, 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 dum.
Czy się przy... <laughs>
Dum, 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 dum.
Dun, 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 dun.
Ja cię wszędzie widzę teraz, nie?
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
To jest chamskie, bo to można...
Dun, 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 dun.
Jest. Dum, dum, dum.
Dun, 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 dun.
Kurwa. <laughs> Uwielbiam to. Lol, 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 lol. Się boję, że ty już mnie widzisz, nie? <laughs>
Tak samo ja mam, wiesz. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Kurde, nie.
A to jest mała mapa, tak?
<clears throat> No w pewien sposób jest mało.
Dun, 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 dun.
Tam, tam, tam. Okej. No fuck.
Tak to jest, jak gra się 1 na 1.
<laughs> No tak. Masz tylko jeden cel.
Jeden nabój.
One bullet, one shot. One kill. No mercy. <laughs> No muszę zobaczyć te podziękowania Roya.
Jeszcze nie widziałeś?
No. Zobaczę wieczorem. Sobie. Kryje, no gdzieś ty się... No, zostanę headshota, znając życie.
Aha, tak, tak.
Dum, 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 dum. Ty gdzieś kampisz, bo ja tu ciągle łażę, a ty pewnie...
Ja też ciągle łażę i się mijamy.
Pewnie tak jest. <laughs>
Ej, to jest dobre.
Już wiesz, gdzie jestem.
Nie wiem, gdzie jesteś, ale teraz już wiem.
Fuck. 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 Widziałeś mnie?
No pewnie.
No ja!
The fuck!
No, ej, ile ty miałeś życia?
Yeah!
<laughs> Boże, ja nie ogarniam snajpy, bez jaj.
30. Ej, a wyobraź sobie, co to by było, jakbyśmy szpiegami grali.
Szpiegami? O Jezu.
<laughs>
To będzie bez sensu, no bo <laughs> ja jestem niewidzialny, ty jesteś niewidzialny.
No wiem. Ale byłaby beka.
Kurde, no.
Dobra, idziemy.
Wiesz, bo on jak on przeładowuje, to on przestaje oddalać, nie? Ja jeszcze czasami tak mam, że wciskam prawy przycisk i on mi wtedy w ogóle nie zoomuje.
No dla ja w ogóle... Ja...
W tych najważniejszych momentach, nie? Jezu. Jezu. Fuck, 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 fuck.
Aj, ale mi uciekłeś. Wiem, że ty się tam kampisz.
Też wiem, że ty wiesz.
Tum, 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 tum.
Okay.
Tum, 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 tum.
Maszuj, maszuj, efektuj.
Dębski, zamknij ryj.
Zamski. Damski. Jajajajaj. Nie no, ty jesteś lepszym snajperem jednak.
Dziwnie tu cicho.
Najgorsze jest to, że ci widziałem teraz. Był. Teraz będzie pewnie gdzie indziej. Logiczne, nie?
Tum, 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 tum.
Nudy, boring.
A boring, adrenalina cię zżera.
<laughs> Ciebie też, nie bój się. Żebyś się nie poczuł zbyt... No wiesz, wyluzowany. Chyba.
<laughs> Okej, Lejson.
Widziałem cię, no yeah. No, byłaś, byłaś.
No dobra, no to ty pierwszy.
Esa. Tam się schowała skroszyna.
Kruszyna, ojej.
Kroszyna.
Wyłaź.
Boom, headshot.
Ja.
<laughs> Dobrze. A widzisz mnie, jak ja łażę, czy nie?
Nie, teraz nie, teraz oglądam kontrolny punkt. O.
Ty mnie widzisz.
No nie, nie widzę cię.
No, czasami, dobra. Już żyjesz? Nie wiem, czy się bać, czy jeszcze nie.
Maybe yes, maybe no, you never know, mama, mama, mama.
Nie wkurzaj mnie.
<laughs>
<laughs> Kyrie. Tum, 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 tum. Oj, monitor mi troszkę się ubrudził.
Przecież masz laptopa, trollolo.
No i?
Trollololo. Tum, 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 tum. Tum.
Nie lubię tego momentu, kiedy to może być wszędzie. Już chyba o tym wspomniałem, co nie?
<laughs> Tak, tak.
Boom, headshot!
Ja widziałem cię! Kurczę, no. Już widziałem, jak ty się tam schowałeś.
<clears throat> Trzeba było uważać.
To co, 2-2 jest.
Nie, 3-1.
Jak 3-1? Niemożliwe.
Albo 2-1.
Jeśli już to 2-1.
Always on, always on.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum.
Dum, dum, dum. Coś nie? Nie powinno. Typowo u mnie. Lol. Jesteś? <laughs> Ej, słyszysz?
Co?
Jesteś? Jesteś?
No jestem.
Ja muszę się upewnić, bo nie wiem, może mi neta znowu zerwało.
Nie, nie, jestem, jestem.
Okay. Jak będę tutaj tak stać. Już nie powiem, że to jest dość dobre miejsce. Może jak się na dachu spotkamy.
Będzie gorzej.
Tu już jest wejście. Cii. Tarcza. Tarczownicy trenują. <laughs>
Tap, tap.
Gdybyś przykampił u mnie?
A ty może przykąpiłeś u mnie?
No chyba tak właśnie, żeśmy się minęli.
Very sad.
So sad, so sad.
Very sad. Najgorszy jest ten moment, ale potem jak już się widzimy. <laughs>
Tak, to już jest potem walka.
Ale to potem już jest takie. O!
Robisz wszędzie. Właśnie to mnie przeraża. Chrie, dobra. Słyszałeś?
Co?
Nic, nic. O lol.
Wow.
<laughs> Wyjdź, Kroszyna, wyjdź!
<laughs> Teraz ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Teraz jest najgorzej, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No dobra. Demski.
Kwiatki. No chodź teraz, co uciekasz?
Ja uciekam? No ty uciekasz.
<laughs>
To ja powiedziałem, żebyś przyszedł, a ty nie, nie.
Przecież ja już tu jestem.
Fuck it.
<laughs> Tylko ty mnie nie widzisz, a ja cię widzę.
Ty mnie widzisz. W lew. Gnoju, na pewno mnie nie widzisz.
Nutka niepewności, co?
Tak właśnie. Fuck. W nogę! Strzała w kolano!
Czym jest...
<laughs>
Ja spadłem, dlatego się zabiłem.
Egzaminy końcowe.
No.
Tam
Aha, ty spadłeś. <laughs>
Egzamin końcowy to
Ja.
Aha, i pod tym egzaminy końcowe podpiszesz dostęp do dokumentów. Tak?
Mam to wszystko przepisać?
I to trzeba przepisać. To?
Ojej, no nie, no nie, o Boże. Już 2 godziny pracy.
Nie mów tego. Co ty żartujesz? Nie musi być gotowy. Wieczorem chyba wieczorem.
Dobra, dobra. I na kiedy to musisz mieć?
No jak najszybciej, muszę to powiesić. Przypadek gotowe.
Dobrze, dobrze, napiszę ci to zaraz.
To może być wieczorem, no.
Połóż to, połóż mi to.
Przecież dopóki jestem w domu, no to co mi tu robić, bo to jest 15 minut. Jesteś
Tak.
Demet. Widziałeś mnie?
Ja ci to napiszę, tylko że mamo.
Tum, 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 tum.
No chodź, kruszynko. Ja!
Ojej, ej, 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 ej. Kilka niecelnych strzałów, ale się udało. Oj, dominating. Ej, wyszedłeś?
Wywaliło mnie.
To?
Tryt, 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 tryt. Czekaj, dołączę.
Zmieniamy mapę, <laughs> czy gramy?
No, możemy zmieniać. Czekaj, co to jest wolne? Strefa gier jest wolna, może coś się grają.
Dobra. Ale na strefie gier chcesz grać?
No zobaczymy. O, czekaj, czekaj, czekaj. O, zmienia akurat mapkę. A było Harvest.
Dobra, to ja chyba też dołączę. Ulubiony. No i teraz wszyscy, jeśli w ogóle ten film wyjdzie, to będą wiedzieć, jakie mam ulubione serwery. Tak. O, tempy... Nie, dobra.
Raczej wątpię, żeby wyszedł ten filmik.
Strefa gier. Zapisać serwer, który właśnie... Nie, dobra. O nie, tylko nie Harvest, nie.
Ale był, teraz już nie ma. Jezu, ja muszę tutaj coś napisać. I to ile?
Ale teraz?
Nie, nie teraz, za chwilę.
Dobra, to się nie przejmuj. Teraz ciśniemy.
<laughs> Dobra, ciśniemy. Red, blue?
Ładowanie.
A, dobra, idę do redów. Idę do redów, pedów.
Idź do red. Idź do red.
Alert! O, to jest ten!
Red heady.
Rozpiernicz.
Ohohoho.
Super, uwielbiam to.
Jaka mapa?
Ta taka, co graliśmy, o Jezu, nie wiem, jak się nazywa.
No. Chyba pyro pogram. <laughs> Fajnie było, jakbyś ty grał, mógł grać. O Jezu, ale armia.
To wow,
Chyba przyciszę, bo nie będzie słuchać nas.
yeah. Szpieg.
Harvest to jest.
No Harvest, no.
Jezu, ja nie chcę Harvesta.
Ale fajny jest Harvest, tu jest dobry.
Nienawidzę Harvesta.
Bądź medykiem po prostu.
Jezu, to jest armia, to jest za duża armia.
A nie, nie jesteś. Idziesz na pyro, co?
Tak. Czekam, aż nam przejmą. Czyli no. Dobra. I...
Jezu.
Okej.
O nie, we have love. Nie, mamo, nie mam nic czarnego. Wszystko co do prania.
No, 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 no.
Wszystko co do prania to ja... Ojej.
O Jezu, coś tu, co to było w ogóle?
O Jezu.
Au, au, au. Nigdy plecami nie odwracaj się do wroga. Fajnie by było, jakbyś ty mógł nagrywać.
Słucham, mamo?
O Jezu.
Tak, no jak to on.
Ej, słyszysz?
A jakiś locek chce się ze mną wymienić.
Jak chcesz, to mów.
Nie, to do Mariusza.
Tylko że...
Nie, tam. Kicham go.
Ej, słyszysz? Mówię, jakbyś ty mógł nagrywać u siebie. W sumie mógłbyś, nie? Ze swojej perspektywy i byśmy to potem połączyli.
No to musiałbym...
Ja bym wiedział... No, czy fajnie to potem się ogląda, kojarzysz? Czy wiesz, o co mi chodzi, nie?
Wiem, o co chodzi.
O Jezu, o Jezu, o armia, ale armia, już po mnie, już po mnie, ha, ha, ha.
Kyrie eleison. Nie. Ahaha, żyję. I'm still alive. Damn it. Jeszcze nikogo nie zabiłem? Lol. Shit. Jezu. Medyk, medyk. Dobra, dzięki. Dobra, to jest nasza połowa. Dobrze wiedzieć.
Czy ma ktoś może na sprzedaż skrzynki Manto?
Kyrie eleison.
Ty kim grasz, Pyro?
Tak. I idę zdjąć snajpera z dachu.
<laughs> To właśnie ja.
Nikt nie sprzedaje skrzynki Manto, ludzie.
Aha! <laughs>
<laughs>
Dobrze wiedzieć. Dobra, seria zabójstw 2. Trzeba utrzymać to ładnie.
No ja też miałem niezłą seryjkę. 3 aż. Mam go zaakceptować czy odrzucić?
Jezu, ale ogarnąłem. Aha, i nawzajem żeśmy się zabili. To typowo.
What the... Co się tu dzieje? Boże, o co tu chodzi?
What the hell?
<laughs> No, żeby tylko. Mamy jakiegoś medyka? Nie mamy.
<clears throat> Co? Tom, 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 tom. Tom, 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 tom.
O nie, 60 seconds.
Dobra. Trzymać pozycję, panowie. O Jezu, nie, tylko nie gruby, nie, nie, wiedziałem.
To byłem ja.
O, ładne ujęcie mam. <laughs> Zniszczę cię szpiegiem. You are dead now. You can cry. Cry in the darkness. <laughs>
Ale grubym się fajnie gra, nie ma co. No ja ci zaraz napiszę, no nie popędzaj mnie. No, zaraz wsiądę i będę pisał. I będę pisał do 12. Ale napiszę.
Ale że co?
Bo tu mama mnie piekli.
Piekli? Tak to się teraz mówi.
Piekli.
O, the hell. Jak ja nie lubię tej mapy.
O ja, jak ja nienawidzę szpiegów. Dlaczego oni...
Jak ja nie lubię tej mapy.
O, jak ja nie lubię. Bru, bru, bru. Po prostu my jesteśmy słabi.
<laughs> Morda.
O, już wygraliście.
<laughs> No, no.
Albo i nie.
Dobra, time, dawaj, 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 wycofać się.
<laughs> Dogrywka, dogrywka, jest dobrze.
Shit. Przejmujemy to, panowie.
Ja pierniczę.
<laughs> Dobra, przejmujemy to i wygraliśmy. Ooo. Fuck, 15 sekund, Kyrie.
Słucham? Nie, nie mam żadnych kubków. Aha, faktycznie mam kubki. <laughs>
Demet. Ładnie, Jakub, no zetnij kolesia. Shit, Jezu, jak to wszyscy ogarniają.
Kto wygrał?
Nikt.
Jezu, ja muszę to pisać, dobra, poczekaj. Mamo, ale to się powtarza coś. To się powtarza, dwa razy jest 14, 15 i 16.
Dobra, wygraliśmy, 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 wygraliśmy.
Wyście wygrali?
Tak.
Chodź tu, mamo. Tu się powtarza, 14, 14, co ja mam to pisać?